Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku cyklu siedem wieszaków. Jeżeli jesteście na tym kanale po raz pierwszy, to jest mi niezmiernie miło, że zajrzeliście. Mam na imię Justyna i bardzo lubię modę, ale cenię sobie zdroworozsądkowe podejście do tego tematu, dlatego też tutaj znajdziecie przede wszystkim filmy w duchu garderoby kapsułowej. Ja przede wszystkim staram się zachęcać do tego, żeby w pierwszej kolejności zaglądać do naszych szaf, sprawdzać, co w nich mamy, korzystać z posiadanych już zasobów, a jeżeli idziecie na zakupy, to zachęcam, by były to zakupy przemyślane, dobre jakościowo i takie, które zostaną z nami na dłużej. A tematem dzisiejszego odcinka będzie tydzień w stylizacjach. To są filmy, które już się pojawiły na tym kanale w kilku odsłonach. Postanowiłam na stałe włączyć je do cyklu siedem wieszaków, dlatego też postaram się przygotowywać Wam taki tydzień w stylizacjach co miesiąc. A teraz już nie przedłużam, zapraszam, zaczynamy. Zanim przejdziemy do dzisiejszych stylizacji, słów kilka na temat tego, jak ja komponuję tę moją mikrogarderobę kapsułową, ponieważ właśnie zasadami garderoby kapsułowej staram się kierować przy przygotowywaniu takiego wieszaka na cały tydzień. Używam tutaj słowa wieszak nie bez powodu, widzicie go za mną, ja korzystam po prostu z wieszaka wolno stojącego, bo łatwiej mi jest wtedy zobaczyć wszystkie elementy, którymi dysponuję, które przygotowałam na dany tydzień. Takie przygotowywanie stylówek na dany tydzień to jest przede wszystkim dla mnie oszczędność czasu, ponieważ ja co rano nie zastanawiam się, co na siebie włożyć. Mam przygotowanych kilka rzeczy i co ważne, mogę tymi rzeczami swobodnie żonglować. Mam tu na myśli połączenie gór z dołami. Tak więc staram się, aby można było z tych kilku tak naprawdę elementów stworzyć maksymalnie dużo stylizacji. Co ważne, dbam o to, aby wśród tych ubrań, które w danym tygodniu chcę nosić, pojawiły się takie, z których mogę też skomponować strój, powiedziałabym, no, na nieco bardziej taką świąteczną okazję. Czy to mam zaplanowany jakiś obiad rodzinny, czy jakieś wyjście z przyjaciółkami. Wtedy dbam też o to, by nie były to tylko stroje codzienne, ale też takie powiedzmy nieco bardziej odświętne. W moim przypadku jest to chociażby spódnica, ponieważ ja na co dzień spódnice czy sukienki noszę raczej rzadko. A teraz już słuchajcie, nie przedłużam. Siedem stylizacji zbudowanych z kilku elementów. Mam nadzieję, że ta lutowa propozycja, lutowa porcja inspiracji przypadnie Wam do gustu. Kochani, zanim słów kilka o pierwszej stylizacji, to muszę Wam powiedzieć, że ja pracuję przede wszystkim z domu. A więc te moje stylizacje dalekie są od tego, czego się oczekuje od osób pracujących w różnego rodzaju korporacjach czy firmach, gdzie obowiązuje ścisły dress code. To nie jest odcinek na tę okazję, to nie jest odcinek o ubiorze do pracy. To jest tak naprawdę przegląd stylizacji, które ja wykorzystałam w lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W pierwszej stylówce, i bardzo się cieszę, pojawiły się moje tak naprawdę dosyć nowe, jasne, beżowe buty. Cieszę się dlatego, że słuchajcie, nareszcie w lutym zrobiło się nie dość, że przez chwilę odrobinę cieplej, to jeszcze w dodatku przez chwilę przestało padać, więc była najlepsza okazja ku temu, żeby nareszcie te buty nieco bardziej solidnie przetestować. A więc pierwsza moja stylizacja, stylizacja poniedziałkowa, to jest połączenie jeansów, jeansy w takim dosyć klasycznym kolorze, trochę retro klimacie powiedziałabym, bo to są jeansy typu mam w stylu lat osiemdziesiątych. Tak są zresztą na stronie opisywane przez producenta. A do tego, słuchajcie, dodałam bluzkę z długim rękawem w kolorze złamanej bieli. Ta bluzka to jest taki troszkę szerszy prążek, gruba bawełna o wysokiej gramaturze, więc jest to bluzka dosyć ciepła. Dekolt w serek, więc można tutaj dodatkowo dodać sobie biżuterię, jakiś taki ozdobny element. Ja w tym wypadku postawiłam na zestaw. To jest naszyjnik oraz kolczyki z motywem jaskółki i to jest pozłacane srebro. Jeśli chodzi o talię, to tutaj talię podkreśliłam paskiem. Paskiem w jasnym kolorze, jasno-beżowym kolorze. Ten kolor oczywiście nawiązuje i do koloru bluzki, i do koloru butów. Nie rzuca się tak bardzo w oczy i nie przecina mi na pół sylwetki, jakby to miało miejsce, gdybym na przykład użyła paska w kolorze czarnym, więc to też jest taki dosyć istotny element. Co jeszcze, słuchajcie? No, myślę, że jeśli chodzi tutaj o okrycia wierzchnie, to też muszę wspomnieć, że okrycie wierzchnie będzie właściwie jedno, które będzie się przewijało przez wszystkie stylówki. To znaczy nie będę Wam za, za każdym razem zakładać mojego płaszcza, pokażę tę, tę moją propozycję okrycia wierzchniego raz, ale z takim zaznaczeniem, że użyłabym go w przypadku wszystkich tych stylizacji. Jak wspominałam, buty dosyć, dosyć ciężkie buty, które są jasne, na dużej, grubej podeszwie, a więc dosyć dobrze też izolujące, jeśli chodzi o zimno, a przez to, że nie mają obcasa, są bardzo, ale to bardzo wygodne do śmigania na co dzień. A teraz już okrycie wierzchnie. Kochani, jeżeli chodzi o okrycie wierzchnie, to dla oglądających ten kanał nie ma tutaj tak naprawdę żadnego novum. To jest dosyć duży, przeskalowany płaszcz w grafitowym kolorze. To jest, kochani, słuchajcie, płaszcz, który jest wykonany w stu procentach z wełny, a więc jest to płaszcz dosyć ciepły i on się naprawdę zimą fajnie sprawdza. Ale nie ukrywajmy, jakby nagle temperatura spadła do minus dwudziestu, to ja po prostu płaszczyk grzeczniutko odwieszam na wieszak i po prostu przeskakuję w moją szarą, cieplutką, a jednocześnie lekką kurtkę. Także tyle w kwestii praktycznego podejścia do tematu. Jeżeli chodzi natomiast o dodatki, to tutaj. Z racji tego, że troszeczkę cieplej było ostatnio, więc ja wyciągnęłam moją opaskę w beżowym kolorze, opaskę z alpaki i rzeczywiście ją nosiłam i rzeczywiście było wystarczająco ciepło na zewnątrz, ażeby nie zmarznąć, ażeby można było sobie na coś takiego pozwolić, ale gdyby nagle temperatura spadła, to słuchajcie, zamieniam po prostu tę opaskę, co tak, tak też zresztą czyniłam, na moją wełnianą czapkę w beżowym kolorze. Jeżeli chodzi natomiast o szalik, szalik w kratę, połączenie, o którym też już mówiłam, połączenie, które bardzo cenię, kolorystyczne, ponieważ mamy tutaj szarości, beże i brązy, czyli dwie gamy kolorystyczne, które w mojej garderobie są. Mówię tutaj o szarościach z jednej strony, a z drugiej strony zaatakował nas pasek, a z drugiej strony o beżach i brązach. Także kochani, jeżeli chodzi o okrycie wierzchnie, to jest właśnie tyle. Pozwólcie, że Atakujący nas pasek postaram się jakoś ulokować na wieszaku. Mam nadzieję, że więcej nam nie zrobi takiego manewru. Natomiast ja całość uzupełniam. Po pierwsze, dodając rękawiczki, rękawiczki skórzane w szarym kolorze, a więc tutaj mamy nawiązanie do płaszcza, ale też dodaję, uwaga, jasną torebkę. Torebka, która ma troszeczkę taką formę kuferka, jest nieco bardziej elegancka i trochę przełamuje ten taki nieformalny, słuchajcie, charakter tego stroju, bo jak już pewnie wiecie, albo zdążyliście zauważyć, jeżeli zaglądacie na ten kanał, ja bardzo lubię dodawać też takie elementy, które sprawiają, że strój, który na przykład jest elegancki, nagle zyskuje nieco sportowego charakteru, albo strój nieformalny nagle dodaje się do niego taka szczypta elegancji poprzez właśnie różnego rodzaju na przykład dodatki typu torebki, apaszki albo jakiś element typu buty na obcasie. A więc to jest, słuchajcie, moja pierwsza inspiracja dla Was i mój strój na jeden z lutowych poniedziałków. Kochani, w drugiej stylizacji połączyłam czarny golf z takimi dosyć tutaj militarnymi, powiedziałabym, elementami, bo mamy tutaj takie patki na ramionach, mamy ozdobną kieszonkę. Z, połączyłam to ze spodniami w kratę brązowo-beżową. Mam wrażenie, że to takie dosyć klasyczne i dosyć bezpieczne połączenie. Nie tylko dla osób, które nie muszą wbijać się w ścisły dress code, ale myślę, że w wielu miejscach pracy taka stylizacja spokojnie by się sprawdziła. Talię podkreśliłam tutaj skórzanym paskiem ze srebrną klamrą. Jeżeli chodzi o srebro, ono pojawia się też w biżuterii. Tutaj mam kolczyki. To jest, to są srebrne kolczyki z motywem klonu. One się pewnie jeszcze dzisiaj w kolejnych stylizacjach będą przewijać. A jeśli chodzi o pierścionek, to postawiłam tutaj na mój ulubiony, czyli srebrny pierścionek z motywem warkocza. Dodałam do tego bardzo wygodne, to są najwygodniejsze buty na zimę, jakie mam, czarne, skórzane, takie nieco ciężkie buty na płaskiej podeszwie, dzięki czemu one są idealne, słuchajcie, do śmigania na co dzień, a jednocześnie, nie wiem, czy zauważyliście, one są troszeczkę delikatniejsze i mają nieco cieńszą podeszwę, aniżeli te moje jasno-beżowe buty. No i muszę przyznać, że też są nieco lżejsze, więc pewnie zimą jest to taki mój pierwszy wybór. Tak więc połączenie bardzo, powiedziałabym, klasyczne, połączenie bardzo bezpieczne i jednocześnie jest mi w tym ciepło oraz wygodnie na co dzień. Z rzeczy dziwnych albo takich, które mogą Was dzisiaj zadziwić. Kochani, jeżeli zauważyliście tę oto dziwną konstrukcję na mojej głowie, to informuję, że ja zazwyczaj tak właśnie wyglądam. To znaczy na co dzień nie noszę rozpuszczonych włosów, ponieważ one mi najzwyczajniej w świecie przeszkadzają. Jeżeli spotkacie mnie gdzieś w Białymstoku, to najczęściej właśnie w takim wydaniu, więc postanowiłam dzisiaj po prostu nie burzyć tego, co jest dla mnie naturalne, nie przygotowywać się jakoś szczególnie, bo też chciałam Wam w tym cyklu, zwłaszcza takim dotyczącym tych stylizacji moich codziennych, pokazać siebie w takim wydaniu, w jakim rzeczywiście możecie mnie spotkać. A więc, kochani, jeżeli chodzi o torebkę, tutaj uzupełniam całość czarnym szoperem. I muszę powiedzieć, że na co dzień to jest bardzo wygodny wybór, ponieważ to jest torebka, która mieści wszystko, czego mogę na co dzień potrzebować, łącznie z dokumentami jakimiś formatu A cztery, książkami, chusteczkami, kluczami, telefonem i podręczną apteczką. Także jest tutaj absolutnie wszystko, a to jest moja wtorkowa stylizacja. Trzecia stylizacja to jest połączenie sportowej bluzy z białymi dżinsami, a do tego dodałam dokładnie te same buty, które widzieliście w poprzedniej stylówce. Czarne, nieco bardziej takie ciężkie, bardzo, bardzo wygodne. Kochani, ustalmy jedno. Białe spodnie to nie jest dla mnie naturalny wybór, pierwszy wybór w tym sezonie jesienno-zimowym, ale jak wspominałam, ostatnimi czasy w Białymstoku nawet na chwilę zaświeciło słońce i nawet zrobiło się na tych ulicach nieco bardziej sucho, więc był to doskonały moment, żeby też białe spodnie wyciągnąć z szafy. Dodatkowo zauważcie, że ja te spodnie sobie troszeczkę wyżej podwijam, tak mniej więcej do wysokości tutaj buta i normalnie też zazwyczaj pod spód dodaję jakąś wyższą skarpetkę, tak żeby nie było gołego ciała pomiędzy właśnie butem a spodniami. Także moja środowa propozycja to jest właśnie taka bardzo, bardzo luźna stylówka. Jeżeli chodzi o biżuterię, to tutaj dokładnie te same kolczyki i dokładnie ten sam pierścionek, które pojawiły się w poprzedniej stylizacji, a całość uzupełniam widzianym już wcześniej przez Was szoperem.
I to jest, kochani, moja stylóweczka na środę w lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. No i pora na czwartek, a czwartek to w zasadzie jest już pewna powtórka ze stylizacji, które mieliśmy poprzednio. Mianowicie pojawiła się bluzka z długim rękawem, z dekoltem w serek w kolorze złamanej bieli, która już była w poniedziałkowej stylówce. Pojawiły się też spodnie w kratę, które również były widziane przez Was w tym odcinku nieco wcześniej. Nowością nie jest też pasek brązowy ze srebrną klamrą. Jeżeli chodzi natomiast o biżuterię, to tutaj pojawiają się dokładnie te same kolczyki, ten sam pierścionek, ale jest pewna nowość w postaci naszyjnika. Ten naszyjnik z motywem liścia klonu stanowi komplet właśnie z kolczykami i cała biżuteria jest w kolorze srebrnym, także robi nam się takie fajne nawiązanie, jeśli chodzi o klamrę przy pasku oraz właśnie srebrną biżuterię. Buty moje ulubione, zimowe, czarne, skórzane na płaskiej podeszwie, takie może nieco cięższe, ale za to bardzo, bardzo wygodne. No i całość uzupełniam torebką, czarnym szoperem, który też już pojawił się wcześniej. Kochani, zależy mi też bardzo na tym, żebyście właśnie oglądając te moje stylizacje takie dotyczące całego tygodnia, tego jak się ubieram, zauważyli, że ja z jednej strony żongluję tymi poszczególnymi elementami, a z drugiej strony, no nie wiem jak to działa u Was, ja nie lubię bałaganu na tym moim wieszaku. Zazwyczaj wyjmuję tylko kilka elementów, na przykład trzy różne góry, bo też nie mam w zwyczaju, oczywiście zależy to od człowieka, od jego preferencji i różnego rodzaju innych kwestii, o których tutaj mówić nie będziemy, ale ja nie wrzucam zazwyczaj po jednym nałożeniu takiej bluzki do prania, chyba że faktycznie jest nieświeża, wchłonęła jakieś zapachy jedzenia albo cokolwiek innego się wydarzyło, gdzieś się ubrudziła. Natomiast zazwyczaj to jest tak, że ja swobodnie sobie mogę przynajmniej dwa razy, a zdecydowanie zdarza się częściej, że więcej, taką bluzkę, bluzę czy golf założyć. Więc ja tak naprawdę zabezpieczam sobie tymi trzema elementami dotyczącymi gór cały tydzień. Zazwyczaj jakby tutaj wystarcza mi to i jest ok. I pranie to jest kwestia tego, co się uzbiera na koniec tygodnia. Także kochani, to tyle w kwestii takich rzeczy logistycznych, o których pewnie rzadko się mówi, no bo nikt Wam o swoich jakby takich praniach nie <laughs> opowiada i o, o tym, jak często je robi. No ja uważam, że to też jest kwestia logistyki i tego, jak my sobie tę szafę urządzamy. W moim przypadku, tak jak mówię, ten wieszak z kilkoma elementami naprawdę sprawdza się super. A teraz już nie nawijam, bo jak wiecie, bardzo lubię i mogę Was zagadać na śmierć, a więc to jest moja czwartkowa propozycja. Kochani, przechodzimy do piątku, a piątek możecie poznać między innymi po tym, że już jestem coraz bardziej rozczochrana. I tutaj należą Wam się pewne słowa wyjaśnienia. Nagrywamy dla Was te siedem stylizacji tak naprawdę nie oczywiście każdego dnia, czyli poniedziałek, wtorek, środa, czwartek i tak dalej, ponieważ w naszym przypadku byłoby to zwyczajnie nierealne. Nie wiem, czy zauważyliście, ale my tę naszą przestrzeń nagraniową przygotowujemy specjalnie. To znaczy, w naszym przypadku, Wy tego nie widzicie, ale tutaj wymaga to naprawdę pewnego przemeblowania. Przesuwamy kanapę, ustawiamy oświetlenie. Oczywiście ja ten wieszak tam przygotowuję nieco wcześniej, ale to nie jest problem, bo z niego akurat korzystam na co dzień. Natomiast słuchajcie, niemożliwością byłoby, bo jednak to pewien czas zajmuje, żebyśmy każdego dnia przygotowywali plan nagraniowy. Dlatego też e, ja nie ukrywam, że robimy to longiem i w związku z powyższym, jak powiedziałam, po piątku możecie poznać, to znaczy piątek możecie poznać <laughs> po mojej fryzurze. Czyli jestem coraz bardziej rozczochrana, mówiąc do Was. No dobra, kochani, to jak już zdradziliśmy troszeczkę tego backstage'u, którego nie widać, jak sama nazwa świadczy, to przejdziemy jednak do piątkowej stylówki. Tym razem czarny golf, który już się wcześniej pojawił, połączyłam z białymi jeansami. Ja w ogóle bardzo lubię połączenie takie bardzo klasyczne, black and white. Wydaje mi się, że to się po prostu sprawdza zawsze. Do tego pasek czarny ze srebrną klamrą. Jeżeli chodzi o biżuterię, to tutaj są te same kolczyki co poprzednio, ten sam pierścionek, zniknął naszyjnik, bo wydaje mi się, że w związku z tym, że tu jest ta kieszonka, nie chciałabym dodawać niczego więcej, jeżeli chodzi o właśnie tutaj dekolt, o szyję. Po prostu uważam, że tak jak jest, jest dobrze. Także do tego buty czarne, skórzane, bardzo wygodne, na płaskiej podeszwie. No i całość uzupełniam czarnym szoperem. I to jest moja piątkowa stylizacja, a jednocześnie moja piąta już dzisiaj inspiracja dla Was. Rzecz niezwykle wygodna. Jak powiedziałam, sprawdzi się ta opcja z białymi spodniami, kiedy macie sucho na podwórku, kiedy nie ma tam kałuż, błota i po prostu jakiegoś topniejącego śniegu. Ostatnio była taka możliwość, więc super. Natomiast, tak jak mówię, przede wszystkim ja na co dzień stawiam na wygodę. Sobota, kochani, na naprawdę totalnym luzie. Ulubione niebieskie dżinsy, bardzo wygodne, ulubione czarne buty skórzane, bez żadnych obcasów, a do tego sportowa bluza w takim melanżowym, biało-szaro-czarnym kolorze. Także to jest moja propozycja na dzień, który przynajmniej w teorii, bo oczywiście zdarza się, że ludzie pracują w sobotę, ja też coś o tym wiem, ale przynajmniej w teorii jest dniem, kiedy właśnie możemy sobie pozwolić na taki trochę luźniejszy strój, ponieważ no, nie jesteśmy tak standardowo w pracy od poniedziałku do piątku. Jak mówiłam, w moim przypadku niekoniecznie się to sprawdza, natomiast tym razem sobota totalnie luzacka. Jeżeli chodzi o biżuterię, to tutaj ponownie ten sam pierścionek, te same kolczyki, które już wcześniej widzieliście, czyli srebrne z motywem liścia klonu. No i torebka, niezawodny, bardzo pojemny szoper, który w taką sobotę zmieści jeszcze dodatkowo kubek kawy i można sobie na przykład wyjść na dłuższy spacer, pogapić się na piękne jakieś, no właśnie, na co się można pogapić w lutym. Chciałam powiedzieć, że na piękno przyrody, natomiast na razie głównie jest szaro, buro i ponuro, ale można się na przykład pogapić, słuchajcie, na gęsi, które już się pojawiły nad Narwią. Możemy potwierdzić, prawda, Misiu? Skinął głową. Nie widzicie tego, ale skinął głową. Także, także tak, po prostu możemy się, słuchajcie, czymś pozachwycać albo po prostu wziąć dobrą książkę i usiąść sobie na ławce z kawką, wyjść po prostu z domu. Także tak to wygląda. Pojemny szoper. Tutaj raczej strój sportowy i mocno nieformalny i to jest moja sobotnia stylówka. Pora na siódmą stylizację. Wedle tego, o czym mówiłam Wam na początku, pojawia się tym razem spódnica. Spódnica o długości midi w beżowo-brązową kratę. I tę spódnicę, kochani, zestawiłam z golfem, który już się pojawił kilka razy we wcześniejszych stylówkach. W mojej szafie czarny golf to jest po prostu kategoria must have. Co nie znaczy, że w Waszych szafach również będzie on niezbędny.
Ja po prostu mm, bardzo lubię golfy i rzeczywiście golf w kolorze czarnym mam w dwóch egzemplarzach. Jeden to jest bardzo cienki golf z Intimissimi, połączenie wełny z jedwabiem. Ten jest odrobinkę y, grubszy i odrobinkę luźniejszy w formie, ale też bardzo, bardzo go lubię. Aha, i ciekawostka, słuchajcie, jeśli chodzi o ten golf, bo to jest golf, który, uwaga, ma kilkanaście co najmniej lat i pamięta czasy, kiedy w Białymstoku nie było galerii handlowych. Także kochani, czarny, wieloletni, powiedziałabym, golf połączyłam właśnie z tą spódnicą, do tego dodałam tym razem buty na obcasie, czarne kozaki na słupku i to są takie kozaki, które są przed kolano, a więc tutaj cała noga też jest zakryta, co jest bardzo praktyczne zimą, bo najzwyczajniej w świecie wystarczy, że ja tutaj dołożyłam trochę grubsze leginsy, noga nie jest odkryta, więc jest mi wystarczająco ciepło, mimo że ta spódnica nie jest jakaś strasznie, strasznie yy, gruba, yy, nie jest jakaś bardzo, bardzo mocno yy, dogrzewająca, chociaż ma wełnę w składzie. No i kochani, całość uzupełniam oczywiście yy, szoperem pojemnym, czarnym, więc kolor niezwykle uniwersalny i to jest moja stylizacja na niedzielę. I to już wszystko, co przygotowaliśmy dla Was na dziś. Standardowo bardzo proszę o to, żebyście dali znać w komentarzach do tego odcinka, która z zaprezentowanych stylizacji przypadła Wam do gustu najbardziej. Jednocześnie pragnę Wam bardzo, ale to bardzo serdecznie podziękować za wszystkie formy wsparcia tego kanału. Za wszelkie Wasze lajki, pozytywne komentarze, takie motywujące nas do działania, za udostępnienia tych filmów, za subskrypcje, za wszystkie kawki postawione nam w serwisie Buy Coffee To. To jest takie powiedzenie nam, że doceniacie naszą pracę i ten sygnał, ta informacja zwrotna jest dla nas naprawdę bardzo, bardzo cenna. Zapraszam Was serdecznie właśnie tutaj na YouTubie do zakładki Społeczność, gdzie zdarza mi się, że komunikuję się z Wami pomiędzy wrzutami kolejnych filmów. Tam pojawiają się różnego rodzaju zdjęcia, czy też odnośniki do ciekawych publikacji innych twórców, które mam nadzieję, że przydadzą się Wam również w budowaniu własnej szafy kapsułowej, przydadzą się Wam również w myśleniu takim o modzie, czy zainspirują Was do innego myślenia o modzie w kontekście właśnie ekologii, bo nie ukrywam, że to też jest taki aspekt, który jest mi bardzo, bardzo bliski.
Zachęcam też do tego, żebyście zaglądali na mojego bloga. Adres to okiem wariatki kropka com. Tam pojawiają się treści nie tylko związane z modą, ale też na przykład z książkami, które czytać uwielbiam. A jeżeli ta tematyka Was interesuje, to zajrzyjcie też bardzo proszę na mój drugi kanał, Przeczytałam, to się wypowiem, bo tam faktycznie dzielę się takimi polekturowymi wrażeniami, polekturowymi refleksjami. Najczęściej możecie mnie zastać z kolei na Instagramie. Mój nick to okiem podkreślnik wariatki podkreślnik style. A teraz już dziękuję za dziś. Trzymajcie się ciepło, bawcie się modą i kupujcie mądrze. Do zobaczenia.